Cześć. Kolejny dzień wyprawy. Dzisiaj planuję się wybrać w taki lekko słoneczny dzień, ostatni dzień listopada, niedziela, w kierunku rakiety V1, niedalekie Ocieki. Makieta rakiety V1 w Bliznem. Zapraszam. Pogoda w miarę znośna. +1, +2. Jest godzina teraz 13. Myślę, że najpóźniej 16 powinienem być już w domu po 3 godzinach. Jest to od Dębicy jakieś 30 km. 30 w jedną, 30 w drugą, więc prosty wynik 60 km całość. Jedziemy teraz w kierunku Paszczyny. Miejscowość niedaleko od Dębicy za A4. Także na razie wyłączę się, jak będą jakieś ciekawe widoki albo co wartego zobaczenia, to się wtedy włączę. Jadę teraz po moście nad A4 w kierunku Krakowa, a tu w kierunku Rzeszowa. A kierunek na Bliznę jest tutaj. 11 km za mną i jadę dalej. O, kostka brukowa się zaczyna. Dojeżdżam do głównej drogi. I teraz będzie długi, prosty odcinek, kilkukilometrowy do skrzyżowania. Z tyłu widzicie. I długi, prosty odcinek przede mną. Później w lewo, kolejny długi odcinek i będzie Ocieka. I później jeszcze jakieś kilka kilometrów i dopiero Blizne.
Drzewa w lesie powalone trochę po tych śniegach. Przewrócone całe. Dla mnie też było zaskoczeniem, jak spadł ten śnieg. Ale przystanek mamy. A już jechałem trochę zmarzłem, muszę się zatrzymać na herbatkę. Nic nie jedzie. Postój. Co tutaj wpadło? Czyste. No, już niedaleko. Piesek szczeka. Cisza, spokój. Dobra. Kierunek Tuszyna, jak pokazuje. Znak.
Don't know what's wrong.
Stop.
Something isn't right.
Zatrzymuję się. Auta jadą.
I feel I belong.
O, trochę poczekam. Bo jedzie. Dobra, mogę jechać. Pusta droga.
Things just feel
Jutro już grudzień się zaczyna. W grudniu tak dużo tras nie planuję. Maksymalnie 300 km chcę zrobić do świąt. I od świąt 2 tygodnie przerwy na rowerze. O, tutaj to jest ruch. Tiry jeżdżą. Zobaczcie, ile ich jedzie. Jeden przejechał przed chwilą i jedzie drugi i dwa kolejne, 4 w sumie.
to decide. It's true that I don't. I'm tasting no tears,
Właśnie tutaj skręcam w prawo. 6 km do Blizne.
There's a hole in my heart.
Wasting no time, losing my mind.
Słońce powoli już zachodzi. 6 km, no to jest jakieś 20 minut. Może troszkę więcej, 25. Nie no, 20 minut, 6 km. Tu się jedzie głównie lasami, od Dębicy jadąc. Praktycznie od Paszczyny się już jedzie tylko lasami.
Love's taking flight.
Rower upieprzony. Na razie jest taka pogoda, że jest to nie mija się z celem mycie codziennie tego roweru. Brudny jest jaki jest. Trudno się mówi. Żyje się dalej. Żyje się dalej, nie? Także jakieś 5 km i koniec. O, widać po szczytach drzew, że jeszcze słońce się gdzieś pojawi. Wystarczy słońce i od razu inaczej wygląda. Ostatnia długa prosta. Ostatnia długa prosta. No i moi drodzy, dojechałem. Jest makieta rakiety V1. Polska walcząca, pomnik.
Ale zamknięte. O nie. Zamknięte. Oj. Chociaż zza płotu zobaczmy, jak to wygląda. Szkoda, myślałem, że będzie otwarte jeszcze o tej godzinie. No trudno. No ale nic dziwnego. W okres zimowy, w niedziela do 14. W poniedziałki cały rok nieczynny. No trudno. Tego nie sprawdziłem, mogłem to sprawdzić wcześniej w sumie. Park Historyczny Blizna imienia Wywiadu Armii Krajowej. Mogli chociaż zostawić bramę otwartą i szkoda. Także dzisiaj tego nie zobaczymy. W hołdzie żołnierzom Armii Krajowej z oddziału II Komendy Głównej oraz obwodu podowodów i placówek AK Dębica, Kolbuszowa, Mielec, Sędziszów i Ropczyce. Ładnie. Cześć ich pamięci. No. W drogę, tamtą stronę. No i co? Trzeba wracać. Zostało mi 25 km do Dębicy i trzeba wracać. O, zimno się robi. Szybko, szybko. No. Ja lubię w lesie jeździć. Fajnie jest w lesie. Już jest po zachodzie słońca. Godzina 15:40. No ale co zrobić? Na razie jeszcze w miarę ciepło mi jest. Nie czuję stóp. Nos mi trochę zimno. Lekko w twarz. Zapomniałem sobie dzisiaj wziąć tej kominiarki. Ale ładne nie chmury takie są oświetlone na fioletowo. Coś mnie jedzie wyprzedzać, jakieś auto.
Księżyc już na niebie. Widać księżyc, widać. Dojeżdżam ponownie nad most nad A4. Światło beznadziejne, kiepskie. No ale. No. Jestem już przed Dębicą. Rower dał radę. A czwórka, światło kiepskie. Także do następnego spotkania w kolejnych filmach. Koło Wojtka. W grudniu kilka jakichś krótszych wypraw tak samo planuję zrobić, świątecznych, także do następnego spotkania. Cześć.